Dla jednych marzenie ściętej głowy, dla drugich właśnie marzenie dokonujące się. Wiele miejscowości ma już problem z głowy, nieliczne mają nadal sieć wodno-kanalizacyjną w sferze marzeń. Sołectwo Jabłonka długo czekało, ale doczekało się inwestycji.
Niedawno zadziała się rzecz niesamowita, ponieważ projekt, jaki został napisany i dofinansowanie, jakie pozyskała gmina Nidzica na sieć wodno-kanalizacyjną właśnie w sołectwie Jabłonka, jest czymś nieprawdopodobnym, ponieważ mieszkańcy przez wiele lat czekali na tę cudowną wiadomość i w końcu to się zadziało.
W najbliższych tygodniach kanalizacja ma być gotowa, a kiedy wszystkie plany zostaną wykonane, jezioro Omulew będzie następne.
Najpierw właśnie ta kanalizacja, tak, bo musimy zabezpieczyć od tej strony wody, ponieważ nie zawsze to wyglądało w porządku. Dlatego też, jeżeli zakończymy etap inwestycji, jakim jest kanalizacja i skanalizowanie właśnie tamtego regionu, mówię tutaj zarówno o sołectwie Wikno, jak i sołectwo Jabłonka, później przystąpimy do etapu oczyszczenia jeziora.
Tak spełniają się marzenia środowiskowe. Trzeba na nie poczekać, ale kiedy stają się faktem, radość jest.